Ho, ho, ho! Drodzy czytelnicy i subskrybenci Top Agrar Polska, święta tuż, tuż, a my mamy dla Was specjalny Top Agrarowy konkurs. Jeżeli szukacie prezentu na święta, to można go dostać ode mnie, znaczy od nas, od całej ekipy mikołajowej Top Agrar Polska. Wystarczy wejść na adres strony, którą widzicie na waszym ekranie, odpowiedzieć na trzy proste pytania, żeby wygrać zestawy niespodzianki i prezenty od Top Agrar Polska. Koniecznie weźcie udział w naszym świątecznym konkursie i nie czekajcie zbyt długo, bo ja nie mogę się doczekać, żeby do was przyjechać. Do zobaczenia! No, to już się nagrało, tak? A powiedziałem, że przyjadę do domu osobiście dać prezenty? A co właściwie ja powiedziałem, bo ja nie pamiętam. A czy powiedziałem, że zapisy do 3 grudnia tylko? Nie powiedziałem. O, choinka.